Do domu jeszcze nie dojechaliśmy, ale pola już zwiedzamy. Co, ładnie wygląda rzepak?
No tak, tutaj akurat średnio. Dużo nie, za, nie wzeszło. No cześć!
Ale tato mówił,
Cześć!
tato mówił, tato na
Nixon!
Kto to wrócił?
pewno
Cześć!
tato na pewno.
Iga! Dobry piesek, dobry, dobry. No dobry. Ale się cieszy.
Tato na pewno coś dla nas ma.
Nacieszysz się? Nacieszysz się?
Tato na pewno coś dla nas ma.
No pewnie, że mam.
Co?
Ła, nie drap.
A co?
W domu już pachnie, dodałam tutaj czosnek, więc wiadomo, że szybko pachnie. I dorzucę trochę szparagów. Mam sporo zamrożonych. Lecę na paznokcie. Dzisiaj to tak, najpierw jedne paznokcie, <laughs> później drugie, ale jutro mamy wesele, a w przyszłym tygodniu mam wyjazd, więc muszę się trochę ogarnąć, odgruzować. Dzisiaj miałam fajny poranek. Ja lubię, kiedy Grzesiu odstawia dzieci do szkoły. No ostatnio ja cały czas piąta pięćdziesiąt budzik. Dzisiaj różnica, bo o szóstej trzydzieści dopiero naleśniki smażyłam.